Bo zaczyna się ściemniać, ale głównie o to chodzi. Jedziemy w nocy, słuchajcie. Widziałaś tam po lewej?
Tak, bo to wychodzi o te metalowe, tak?
No.
To na te ten
Bo ja co spojrzę, to nie widzę. O. O, pamiętasz? Tutaj w zimę kiedyś byliśmy. Nad tym jeziorem.
Nie.
No to się przeprawimy przez tą kałużę. Uhu. W deszczu jakby trafił jakąś gliniankę, drogę, to ten.
No, my to...
To by było nieźle przeprawiać się. Idziemy wzdłuż linii kolejowej jakiejś. O, główna trasa jakaś. Robi. Eee, o, zjechaliśmy z trasy. To i tak musicie się skupiać na... To musicie się skupiać na jeździe, na tym jaki bieg macie, to zakręt dużo. Ale są zostawione, widzisz, na te, na nasiona. A także te drzewa, które rosną.
Grubą trzyosobowy.
U nas nic nie ma.
Namiot trzyosobowy, łóżko ma dwuosobowe dla mnie specjalnie.
No.
Siedem.
O ile będzie czynna.
O ile będzie czynna, no. O, jest i droga.
Ty, ale to nic.
Ale przynajmniej się rozgrzeje, no nie? I teraz nie idzie mówiła, że jej zimno.
No tak. Wracamy na szlak. O, kurwa, po lampy. Przeszedł. No teraz już wkraczamy na tereny takie, gdzie koło mojego kłada jeszcze nie było. <laughs> Co ciekawe, zaczął się asfalt. Tutaj też ciepło jest.
No to jest mało okien tutaj.
No, tylko dziury.
Starczy.
<laughs>
O, ile tu goździów.
No, ciekawe z czego.
No coś tu palili. Ale jest coś widać, nie?
Miejscach po prostu poustawiać niech on nie świecą tam tutaj.
Jerzy sprząta, ja też.
Wczesno poranne ptaszki już wstały.
Ale już sobie poszedł. Także ta pogoda się troszeczkę ustabilizowała.
I powojskowe. A my zatrzymaliśmy się tak. Tutaj taki Heh, patrz jak fajnie. Tu niby mamy skręcić w lewo.
Człowiek, tam człowiek.
Jedziemy i niestety e, jak była droga między dwoma działkami, takiej nie ma, bo po prostu jest jeden właściciel obu działek, między, tą dro- e, między którymi przechodzi droga i po prostu hm. Michał przywitał. Zaraz będziemy jechać dalej do domu, a już jest e, parę kilometrów zostało, niedużo, znaczy parę.
Pójdzie ogniem, zaraz się wyglebi ze stresu.
No. No my już wracamy teraz do domu, już tutaj mamy kawałeczek, więc lecimy sobie boczkiem na chatkę.